Kasia Cichopek też, można powiedzieć, ma bardzo dużo spraw zawodowych. Halo tu Polsat. Miałeś przyjemność oglądać?
Przez chwilę, bo akurat jak była środa, to
A to w piątki.
w weekend, a to w piątki. A nie, bo teraz ruszył inny program w środę, ale nie miałem okazji go obejrzeć właśnie, bo byliśmy na zdjęciach.
Piątki, soboty, niedzielę.
A w weekend akurat grałem spektakl i nie mogłem obejrzeć. Przez chwilę tylko zobaczyłem Kasię, bardzo jej gratuluję, trzymam za nią kciuki. Myślę, że to jest jej format. Ona świetnie się sprawdza w programach na żywo, więc ja ją uwielbiam oglądać i trzymam za nią mocno kciuki, żeby się realizowała.
Marcin, a ty na przykład nie miałbyś ochoty poprowadzić jakiejś śniadaniówki?
Nie, ja się nie czuję w formatach na żywo. Jak na razie nie, wolę scenę i wolę jeździć z teatrem. Więc zapraszam wszystkich na spektakle. Ślub doskonały i Randka w ciemno.